W poniedziałek kawa, a w czwartek wystawa. A tada! Mamy wystawę, która nazywa się w poniedziałek kawa, w czwartek wystawa. A proszę, proszę Monikę, powiedz coś, jak, jak to się stało?
E, tak, jakby wstępem już jakby zro- wstęp już jakby zrobiłeś. E, ja akurat e, miałam parę prac, które od jakiegoś czasu tak sobie właśnie myślałam, żeby gdzieś je umiejscowić. No i idealny moment, idealne miejsce, idealna przestrzeń. E, w poniedziałek jakby zostałam zauroczona tym miejscem, właścicielem i w ogóle super klimatem, który tutaj jest. Oczywiście kto jest... E, kto mnie jakby, kto jest przypadkiem gdzieś tam, czy albo specjalnie przyjedzie, to, specy- to zapraszam na Kawczą. Kawcza ile?
Kawcza czterdzieści dziewięć. Proszę przyjeżdżać specjalnie. Nie ma co tu chodzić tak po prostu, bo to jest Grochów, można dostać wpierdziel.
<laughs> Na przepyszną kawkę po beduińsku, jedyna w Warszawie, z tego co wiem. No i zobaczyć pracę.
No teraz Syryjczyki na tamtej stronie Wisły zamknęli się, bo był lockdown. Ja nie, nie wiem, czy otworzyli się już. Chociaż nie wiem, no, bo taka kawa, no to na wynos za bardzo nie, nie, nie bardzo.
Co możecie zobaczyć na wystawie? Są, jest dziesięć prac. E, wszystkie prace e, są z okresu paryskiego. E, jest to olej.
Jak to brzmi dobrze, okres paryski, nie? Po prostu.
<laughs> Jest to olej na kartonie. E,
Biedność, jedzenie w McDonaldzie, takie, takie O, to, to...
<laughs> E, są opisy prac, też możecie, e, myślę, że tu jest super atmosfera i klimat, żeby, żeby się wczuć.
Słuchaj, jak, jak to się nazywa? To, to ba, ba, balans?
Balans.
A, to jeszcze po francusku ty chcesz powiedzieć, tak?
Tak.
Czyli ja miałem zgadnąć, że napisy są po francusku.
E, też oczywiście każdą pracę można nabyć. E, tutaj myślę, że e, z szefem też trzeba się dobrze dogadać. E, ale wszystkie prace e, są do kupienia. Więc e,
Monika, powiedz coś o siebie, proszę ciebie, bo no, naprawdę, no, Piotr, siemanko, siemano.
co mogę Wam opowiedzieć o sobie? E, nazywam się Monika Wójtowicz, mój pseudonim artystyczny jest to Karmika. E, już mija dwanaście lat, odkąd e, zajmuję się malarstwem i jest to moją pasją, miłością. E, co mam więcej powiedzieć? Zapytaj się mnie coś. <laughs>
Przepraszam, ja, ja zgubiłem się w roli, tak. E, trzynaście lat malujesz, tak?
No, trzynaście, dwanaście.
dwanaście, trzynaście, to już dość długo. Czyli no, ty jesteś od zawodu, ty uczysz temu jeszcze, tak?
Tak, uczę w dwóch szkołach e, i charakteryzacji, i malarstwa.
Mhm. No, ja ci tak powiem, ja no, już, już kocham tą wystawę po prostu za fakt jej powstania, bo to jest, było, było naprawdę magiczne. My w poniedziałek rozmawiamy, a w czwartek już powiesiliśmy i już, już, już można zwiedzać. E, ale same obrazy, do których ja tylko, tylko zaczynam przyglądać się, na przykład ta nazywa się po francusku balance, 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 oui, balance, czyli coś o balansie.
<laughs> Oui, <laughs> c'est ça.
A Piotr, cześć, tak. A, tu jakby widać, widać to miejsce, widać?
Tak, widać, widać.
Widać? Tu można podejść, tu jest lusterko bardzo fajne, zrobione z, ze spodu ze świe, świeczki, tak?
Bez szczegółów.
<laughs> Bez szczegółów można, nie, nie można, co ty. I tu są
I tutaj możecie znaleźć wizytówki.
tadam i wyciąg... Nic nie widzę. Tu faktycznie coś napisane. Jest bardzo ciemno. Trzeba, trzeba to w dzień czytać. W nocy to może, może nie, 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 nie da się. Równo? Nie skręciłem? Dobrze. Balans mnie bardzo się podoba. Na razie najbardziej ze wszystkich, ale to, to różnie się zdarza, bo ze sztuką jest tak, że no coś od razu ciebie jakby idzie, do czegoś trzeba poprzyglądać się.
A właśnie, a mam pytanie do ciebie. Jakie było twoje pierwsza reakcja i... Bo nie wiedziałeś, jakie, co ja maluję w ogóle. Dzisiaj zostałeś skonfrontowany i podstawiony pod ścianę trochę.
A No ja nie, no co znaczy nie widziałem? Ja widziałem jakby twój, twój Instagram.
Znaczy nie, znaczy nie wiedziałeś, co ja ci przywiozę.
Tak, ja nie widziałem konkretnie, to, to, jakie to będą prace oczywiście. No tak, ale no jestem szczęśliwy z tym, naprawdę. No, mogę. Zapraszamy na kawę po beduińsku, święty spokój i obrazy Moniki.
Tak, na kontemplację prac.
Pa.
Cześć!